Dzień dobry Państwu, portal Radomsko24. Witam w programie W Temacie. Irek Staszczyk, Wojciech Ślusarczyk, członek zarządu powiatu radomszczańskiego i również przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego w powiecie radomszczańskim jest dzisiaj gościem Państwa i moim. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Polskie Stronnictwo Ludowe przeprowadziło ankietę wśród swoich członków, badając ich opinie na temat przyszłych koalicji, bo coś jest wspominane było na temat koalicji z Konfederacją, z PiS-em. Co to takiego? Jakiś wypadek przy pracy? Bo to tak jakby świadczyło, że obecna koalicja troszeczkę uwiera.
Nie, ja myślę, że wręcz przeciwnie. Nasze władze chcą się upewnić jakby odnośnie tego, że obecna koalicja powinna trwać. Owszem, była podana, bo ja wypełniałem tą ankietę, była, tak, i tam było właśnie zapytanie właściwie wprost, czy powinniśmy nadal iść w tym kierunku, w którym obecnie zmierzamy, czyli w ramach trzeciej drogi i w koalicji z Lewicą i z Platformą Obywatelską, czy też powinniśmy szukać jakichś bardziej egzotycznych rozwiązań, właśnie typu współpraca z Konfederacją albo z PiS-em.
No właśnie, no bo pytam się, ta ankieta była też, tak? Mhm.
Nie znam wyników.
No ale to jakby troszeczkę były jakieś zgrzyty, no bo po co takie pytanie, skoro nikt nie myśli o koalicji z Konfederacją i z PiS-em?
Nie, nie ma, nikt nie myśli o koalicji z PiS-em i Konfederacją, ale po wyborach tych prezydenckich po drugiej turze pojawiły się również w naszych środowiskach głosy krytyczne i podejrzewam, że władze PSL-u chciały zbadać skalę zjawiska.
Mhm. Mhm. Panu przeszkadza, nie przeszkadza, że nasz przyszły prezydent, jeszcze elekt, ma tak delikatnie mówiąc taką zagadkową przeszłość?
Przeszkadza i uważam, że osoba na tym stanowisku powinna być krystaliczna i przejrzysta,
Jak żona Cezara?
ale no Boże, naród wybrał i ja jestem urodzony w demokracji, ja szanuję ten wybór, chociaż powiem panu, że trochę niepokoi mnie skala zjawiska, z którym mamy teraz do czynienia w postaci licznych skarg na przebieg prac poszczególnych komisji wyborczych, bo zaczyna to przyjmować już trochę niepokojącą skalę.
No ale odnosząc to teraz do naszego podwórka, do powiatu radomszczańskiego, to waszemu koalicjantowi może to chyba nie przeszkadza, bo wicestarosta Jacek Gębisz, jak się przyznał tu u mnie w programie, głosował na Karola Nawrockiego.
Panie redaktorze, dalibóg, nie przypominam sobie posiedzeń zarządu, czy nawet naszych rozmów, w których staralibyśmy się przekonać kogokolwiek, członków zarządu.
Mhm. Ja nie mówię o przekonywaniu.
Szanujemy po prostu naszą odmienność i staramy się koncentrować na tym, co jest na terenie powiatu, nad inwestycjami, nad funkcjonowaniem.
Mhm. No ale ten wspólny samorząd to taki języczek uwagi, jeżeli chodzi o większość koalicji, prawda?
Zgadza się, ale to właściwie można o wszystkich w ten sposób powiedzieć, bo nas jest co prawda z PSL-u tylko dwóch, ale też właściwie można nas określić języczkiem uwagi, bo gdyby nas nie było, to byłaby pewna...
Mhm. Czyli już dwa języczki są.
Są dwa języczki, ale póki co to ja nie widzę żadnego zagrożenia dla tej koalicji, która w tej chwili rządzi powiatem. Postawiliśmy sobie pewne cele, stale je modyfikujemy i staramy się raczej myśleć pozytywnie.
Mhm. Jak pan to skomentuje? Że od 2023 roku po wyborach parlamentarnych 15 października do miasta, do powiatu radomszczańskiego nie trafiła ani jedna złotówka, bo coś takiego usłyszałem, można to sprawdzić, żeby nie być gołosłownym, na również stronie portalu Radomsko24 takie wypowiedzi i to nie samorządowców z Prawa i Sprawiedliwości, ale
Znam autora tej wypowiedzi.
posłowie ziemi radomszczańskiej, poseł ziemi radomszczańskiej.
Tak, dokładnie. Ja uważam, że u pana posła, bo o nim mówimy, wystąpiły jakieś późne skutki zajścia w restauracji sejmowej, bo no nie chciałbym tego określić bardziej dosadnie, ale on się mija z prawdą w sposób po prostu skandaliczny.
Mhm. Mhm.
Przykłady.
Mhm.
Podpisana umowa 440 milionów na obwodnicę na terenie powiatu czy nie? 55 milionów na ulicę Brzeźnicką, modernizacja. Miasto czy nie? 55,5 miliona złotych sam szpital, dwa potężne programy. Buduje się w tej chwili dodatkowe skrzydło, kolejne 35 milionów pozyskaliśmy na rezonans magnetyczny i na zrobotyzowaną aptekę. Nawet inwestycje drogowe, te, które są z Funduszu Dróg Lokalnych w chwili obecnej, jest to dofinansowanie 5 milionów złotych. Szkoły pozyskały na różne programy unijne z terenu Radomska głównie, podkreślam, 7,2 Miliona. Starostwo w chwili obecnej ma złożony cały szereg wniosków na kolejne 30-40 milionów złotych, w tym między innymi czekamy na ocenę, co prawdopodobnie nastąpi w tym tygodniu wniosku PCPR-owskiego, gdzie liczymy na 21 milionów dofinansowania na budowę PCPR-u w jednej lokalizacji bardzo nowoczesnego budynku, który również pozwoli nam zagospodarować środowiska senioralne, osób niepełnosprawnych i tak dalej. I ja mógłbym tak, proszę mi wierzyć, bardzo długo jeszcze wymieniać drobniejsze rzeczy, jakieś ekopracownie, etc., etc., to, że wnioski tam są na termomodernizację starostwa, na Kamila 2. To się dzieje.
No dobrze, panie...
Jak można mówić, że nie trafiają żadne pieniądze? Ja śmiem twierdzić, że w chwili obecnej trafiają większe pieniądze na teren powiatu niż dzięki temu sławetnemu Polskiemu Ładowi.
No i to ja to rozumiem.
A rok minął tylko, rok minął.
Zapraszam panów przedstawicieli samorządu tutaj do rozmów na portalu Radomsko24. Dokładnie to może jest artykułowane. Natomiast zastanawiam się, dlaczego po takiej konferencji, po takiej zakłamanej konferencji od was nie wychodzi taka inicjatywa również konferencji, żeby to od razu zdementować, bo to, co w czasie, gdy było mówione, że te pieniądze płyną do szpitala, to w tym samym czasie odbyła się ta konferencja, gdzie padały takie bzdury.
Wiem, panie redaktorze, rozmawialiśmy z panem starostą, przygotujemy się w najbliższych dniach, dosłownie w najbliższych dniach, do podsumowania roku naszej działalności, również pod kątem inwestycyjnym, finansowym.
Kolejna sprawa to poziom dyskusji politycznej na sesjach Rady Powiatu Radomszczańskiego. To mi się wydaje, że tu już są jakieś karczemne, nie wiem, awantury, gdzie padają tak mocne słowa, obraźliwe słowa, że no powiem szczerze, że nawet chyba mieszkańcy powiatu radomszczańskiego mogą się wstydzić.
Panie Ireneuszu, że tak pozwolę sobie do pana się zwrócić. Nie myśmy to zaczęli. Zostały w ostatnim okresie czasu złożone wnioski o dwie sesje nadzwyczajne.
No tak.
I jedna i druga tematyka dotyczyła spraw imigrantów. Z tym, że o ile drugie spotkanie już po wyborach, po drugiej turze prezydenckiej miało rzeczywiście, no powiem jak to określę, no cywilizowany przebieg, o tyle to spotkanie pierwsze, na które zaproszono ludzi typu pan Bąkiewicz, co dla mnie jest po prostu strasznym nieporozumieniem.
Zadymiarzy już nie było. No mówię, zadymiarze typowi.
Jest to człowiek, którego się nie powinno pokazywać publicznie, już na pewno się z nim afiszować i robić mu standing ovation w sytuacji, kiedy on te swoje bzdury ksenofobiczne i nacjonalistyczne wypowiada.
I teraz jeszcze temat bardzo ważny. To straszenie non-stop Imigrantami. Budowa centrum integracji dla cudzoziemców.
Cudzoziemców.
To jest tak przekształcane przez cały czas, to jest temat tak bardzo zamydlany, że tak naprawdę społeczeństwo się zastanawia, czy faktycznie nie grożą nam teraz całe wielkie bandy imigrantów, którzy będą w Polsce, będą w Radomsku, będą na ulicach Piotrkowa, Częstochowy.
Mhm. Ten pan, o którym mówiłem, a którego nazwiska nie będę powtarzał, żeby mu nie robić reklamy, ostatnio rzucił hasło o 15 milionach, które Tusk chce przyjąć w Polsce. 15 milionach imigrantów. Oni już przeszli z poziomu 300 tysięcy, co jeszcze 2 tygodnie temu padało, do 15 milionów. Jest to tylko i wyłącznie robione pod względem pewnej zadymy politycznej. Jest to adresowane do środowisk prawicowych, żeby podtrzymać ich w tym oporze wobec bardzo podatny grunt i tutaj żadne racjonalne wytłumaczenia do tych ludzi nie docierają, bo z centrów integracji zrobiło się jakby niejako obozy koncentracyjne, gdzie ci ludzie mają być gromadzeni, z tym, że będą na tyle wolni, że będą sobie mogli chodzić, łupić, gwałcić, bić Polaków, bo taka jest narracja.
Ale to jest bardzo podatne, to trafia na bardzo podatny grunt. No, a ja w komentarzach na ulicy słyszę od niektórych osób, przecież trzeba ratować tą Polskę, trzeba głosować przed wyborami na Karola Nawrockiego, bo tylko on jest w stanie uratować Polskę. I to budzi takie zastanowienie, co nam jest potrzebne jeszcze?
Wie pan co, ja się obawiam innej rzeczy, na ile uda nam się utrzymać bardzo dobre, jak do tej pory, stosunki z Unią Europejską, które zaskutkowały naszym skokiem cywilizacyjnym. Nie boję się tego określić w ciągu ostatnich 20-30 lat.
Mhm.
I co będzie w sytuacji, bo ci imigranci, umówmy się, jest to temat kompletnie wydumany. My nie jesteśmy targetem dla tych ludzi. Oni nas traktują jako pewien punkt transferowy. Oni są zainteresowani wyjazdem do Niemiec, do Francji, nie traktują Polski jako miejsca docelowego. I wie pan, ja uważam, że obawy mam tylko co do tego, że nasze pewne działania w zakresie tych imigrantów, opowiedzenie się po stronie skrajnej prawicy, konserwatystów, przełoży się na polskie prawo w tym zakresie, że rzeczywiście Unia Europejska w pewnym momencie powie: słuchajcie, wy jesteście tak skrajni, że my wam dziękujemy.
No ale chyba na marginesie tak trzeba jeszcze zaznaczyć i przypomnieć, pan chyba też o tym wie, kto otwierał pierwsze centra integracji dla cudzoziemców, kto był pomysłodawcą
Ale naturalnie 2022 rok, ja pamiętam w Kaliszu, to miało miejsce otwarcie pierwszego centrum.
budowy. Mhm.
Oczywiście, że był to pomysł pisowski. Ja uważam, że jeden z niewielu, który naprawdę był pomysłem sensownym, tym bardziej, że wtedy było troszeczkę przesunięcie, bo myśmy to adresowali jednak głównie do uchodźców z Ukrainy, prawda?
Mhm.
No i oni tak to w tej chwili argumentują, że wtedy to dotyczyło Ukraińców, a w tej chwili to Niemcy mają nam te kilkaset tysięcy czy kilka milionów przerzucić przez granicę.
Czyli mają wytłumaczenie. Mhm. Nasza rozmowa dobiegła do końca. Ja bym chciał jeszcze usłyszeć odpowiedź na jedno pytanie. Czy te wszystkie pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, które wędrują teraz do powiatu radomszczańskiego, to są pieniądze, które w żaden sposób nie są zagrożone, jeżeli chodzi o wydatkowanie ich, bo to są najczęściej obwarunkowane jakimiś datami, jeżeli chodzi o wydanie do końca 2026 czy do połowy?
Mamy to w ten sposób załatwione, że te środki, które trafiły do nas bezpośrednio z KPO, czyli tu mówimy o szpitalu w tym momencie, pan dyrektor ma podpisaną umowę, na podstawie której właściwie do końca roku, a być może nawet wcześniej, ten budynek będzie zadaszony.
Mhm.
Później mamy około kwartał, 4 miesiące na to, żeby go wyposażyć i skończyć.
Mhm.
My mamy nadzieję, że będziemy jeszcze mieli 2 miesiące, żeby to wszystko spokojnie przejrzeć, odebrać i oczywiście równolegle będą czynione starania pozyskania kontraktu z NFZ-em na geriatrię i dodatkowe 35 łóżek na ZPO.
Czyli jak to się ma do tego, że od 2023 roku żadna złotówka nie trafiła do powiatu i do miasta?
To pozostawiam Państwu do oceny.
No właśnie, a ja się podpisuję pod tym, co powiedział Wojciech Ślusarczyk, przedstawiciel Zarządu Powiatu Radomszczańskiego, który dzisiaj był gościem portalu radomsko24.pl. Dziękuję za przybycie, za rozmowę.
Do widzenia Państwu, do widzenia Panu.
I ja Państwu jak zwykle dziękuję za uwagę i zapraszam, czy to w telefonie, czy na przykład na tablecie. Zawsze możecie dokładnie śledzić to wszystko, co jest w regionie, w mieście na portalu radomsko24.pl. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.